Przegląd drogowych inwestycji prowadzonych przede wszystkim w samym mieście zaczniemy od doskonale już znanej Państwu budowy, znanej, bo już pokazywanej na naszej antenie. Chodzi o ulicę Ciepłowniczą, to bodaj największa tego typu inwestycja od czasu generalnej przebudowy ulicy Popiełuszki, a zatem między Warszawską a Szkołą Muzyczną powstanie zupełnie nowa droga, reszta zaś po przebudowie dostosowana będzie do standardu ulicy Popiełuszki właśnie.
Pojawią się minimum trzy pasy ruchu na, na całości. Mówimy o, tej, o tym fragmencie już istniejącym, czyli będą trzy pasy ruchu. Fragmentami będą, będą cztery, bo to będzie pas zjazdowy tam do tych zakładów przemysłowych. Będzie duża ilość miejsc postojowych dla samochodów osobowych. Będzie ścieżka rowerowa i będzie chodnik. Czyli w, po wybudowaniu tej drogi rowerzyści też dostaną możliwość bezpiecznego przemieszczenia się na przykład z osiedla Stare Sady w rejon przemysłowy czy w rejon miejscowości Dąbrowa. Ruch, pasem czy drogą wydzieloną, odseparowaną od ruchu pojazdów ciężkich, więc tutaj rowerzyści na tej inwestycji też, też, też skorzystają.
Inwestycja, której całkowity koszt to dwadzieścia cztery miliony sześćset tysięcy złotych, połączy ulicę Sieradzką z rondem u zbiegu ulic Popiełuszki oraz Warszawskiej. Mamy tutaj duże zewnętrzne dofinansowanie, bowiem budowa współfinansowana jest ze środków Rządowego Funduszu Polski Ład, program inwestycji strategicznych w kwocie osiemnastu milionów siedmiuset tysięcy złotych.
Wykonawca tak naprawdę już przystąpił do rozbiórki tej drogi istniejącej. Ma zamiar wykonać parkingi. Zostały rozebrane też, został rozebrany już na początku, tuż po podpisaniu umowy, taki budynek mieszkalny przy przejeździe, przez, przy przejeździe kolejowym i w ostatnich dniach rozebrany został ostatni kolidujący z inwestycją budynek gospodarczy na terenie byłej bazy przedsiębiorstwa, które zajmowało się budową wodociągów i, i kanalizacji. W części mniej więcej od szkoły muzycznej do kanału Wieluńskiego jest wykonana w tej chwili stabilizacja gruntu rodzimego i wykonane są częściowo nasypy, częściowo wykonana jest tutaj kanalizacja deszczowa na tym odcinku i usuwane są na bieżąco też pozostałe kolizje.
A teraz ulica Stodolniana. Zakres prac obejmuje wykonanie nawierzchni drogi z betonu asfaltowego, wykonanie nawierzchni chodnika, zjazdów do posesji i miejsc postojowych z kostki betonowej. Co jeszcze? Jeszcze będzie też o rozbudowie ulicy Kijak.
Odcinek wzdłuż torów kolejowych planowana jeszcze jest do przebudowy Cała, może nie cała infrastruktura, ale infrastruktura drogowa bezpośrednio na osiedlu i dojazd od osiedla w stronę ulicy Popiełuszki. To jest inwestycja, która się powinna zakończyć w przełom września-października tego roku. Koszt realizacji tej inwestycji to około półtorej miliona złotych. W ramach dobudowy oświetlenia, to jest inny przetarg, ale w ramach dobudowy oświetlenia na terenie gminy Wieluń, to ulica Stodolniana, tutaj ten, to przejście wzdłuż torów i dojście do ulicy P O W jest też y, objęte właśnie y, dobudową oświetlenia, więc oprócz realizacji y, samej przebudowy pojawi się na tym odcinku y, oświetlenie. To jest tak, ta ulica też pełni, czy w części taki skrót pomiędzy, czy alternatywę dojścia na stację kolejową, tak dużo, dużo, dużo osób tamtędy korzysta. Niestety nie zostanie zrealizowany z uwagi na to, że kolej się, że tak powiem, wycofała z wcześniejszej zgody. Miał powstać jeszcze łącznik pomiędzy ulicą Stodolnianą a ulicą Warszawską, także można byłoby ten obszar, tą inwestycję też wykona- wykorzystać jako no, dojście mieszkańców z ulicy, z ulicy na wschodzie i z, z osiedla Starosady Wyszyńskiego do strefy przemysłowej. Był taki zamysł, były podjęte kroki, była pierwotnie zgoda kolei, była też za drugim razem udało się podjąć stosowną uchwałę Rady Miejskiej. Jednak no, z uwagi na y, pewne plany kolejowe chwilowo temat został zarzucony. Być może dojdzie do, y, kiedyś do, y, do skutku. Ulica Kijak objęta przebudową jest y, odcinek około czterystu dziesięciu metrów. Odcinek, który w tej, do tej pory był pozbawiony chodnika, był takim wąskim gardłem na ulicy, na właśnie tej ulicy. Termin realizacji to jest też kontrakt wart około półtorej miliona złotych. Termin realizacji też październik dwa tysiące do bieżącego roku. Pojawi się chodnik, pojawi się jezdnia szerokości od pięciu do pięciu i pół metra. Prace idą w tej chwili dosyć sprawnie po krótkim przestoju i usuwaniu kolizji. Z jednej strony praktycznie już na całości został ustawiony krawężnik, została częściowo wykonana konstrukcja, czyli została wykonana stabilizacja i częściowo warstwy nośne z kruszywa.
Oczywiście to jeszcze nie wszystko. Szczegółowe informacje na temat wspomnianych w materiale inwestycji i nie tylko podamy już Państwu w rozszerzonej wersji w temacie tygodnia. Tam cała rozmowa z Maciejem Presiem. Zapraszamy zaraz po sporcie.